Nazywam się Stanislav Borodiienko, zarządzanie czasem. Dzisiaj, mm, tak jak wiem, że nie za dużo osób ogląda na żywo, to taki nagram filmik online, gdzie opowiem o swoich dostępnych nowych programach i po prostu korzyściach o tych nowych programach. Także program na dzisiaj wygląda tak, że pierwsze opowiem o swoich nowych dostępnych programa, programach, drugie, nowy mój program Usunięcie bolu głowy i trzecie, odpowiedzi na komentarze, jakie oczywiście są u mnie na YouTube. I zaczniemy od pierwszego, od moich konsultacji zarządzania czasem, organizacja czasu za godzinę, mam czy ich motywacja długoterminowa za godzinę i zarządzanie zadaniami za godzinę. No i czy są potrzebne te konsultacje? Oczywiście, że są. Dla wielu osób te potrzebne po prostu konsultacje, dlatego że w większości no, nie mogą zrozumieć, jak organizować swój czas, mieć motywację, no, nawet z powodu tego, że w YouTubie no, są dużo przeglądów tych wideo motywacyjnych, różnych takich, no, tych wideo, które nie dają żadnej ci motywacji długoterminowej, a nawet krótkoterminowej. Kończy, kończy się ta motywacja po następnym scrollowaniu po prostu następnego filmika. I zarządzanie zadaniami za godzinę też, też jest wartościowa konsultacja, dlatego że w większości ludzie no, wykonują jakieś swoje zadania, ale nic się no, po prostu nie zmienia w ich życiu i zawsze no, pytają u siebie, a czemu nic się nie zmienia? A z powodu tego, że wykonujesz niepotrzebne zadania albo te rutyno, <clears throat> rutynowe zadania, które nie dadzą ci żadnych wyników i z powodu tego no po prostu nie mogą się rozwijać i mm, no, nie tak, że powiedzieć <laughs> zarabiać pieniędzy, a także odkładać pieniądze, no, wykonywać swoje jakieś życiowe cele. I zacznę z pierwszej tej mojej konsultacji, organizacja czasu za godzinę. I jakie korzyści otrzymasz po tej konsultacji? Otrzymasz więcej czasu, wolność od stresu, realizujesz marzenia. Więcej czasu dlatego, żeby wykonywać no, po prostu swoje ulubione zadania. Więcej czasu odpoczywać, relaksować i temu podobne rzeczy. Wolność od stresu to, jak rozumiesz, <laughs> wolność od stresu. Dlatego, że w większości, jeżeli ludzie nie umieją, osoby nie umieją zarządzać swoim czasem, to mają stres z powodu tego, że nie mogą, no po prostu nic zrobić w terminie. Tak to powiem. I realizujesz swoje marzenia, dlatego że w większości też, no, stawią sobie marzenia, nie wiedzą, jakie marzenia dla nich są potrzebne, jakie niepotrzebne i dlaczego w ogóle są potrzebne te marzenia. Także do tej konsultacji chciałbym jeszcze powiedzieć, powiedzieć i do tej, i do wszystkich, że no po prostu jak zapisać się na tę konsultację. Jest link, zostawię link w opisie pod tym filmikiem. Myślę, że będzie w pierwszym komentarzu też zostawię ten link na te wszystkie konsultacje, o których teraz opowiadam. Także na tej stronie już o tych konsultacjach będzie dwie możliwości zapisania się na nich. Pierwsza to przez Facebook, dlatego pomyślałem, że w większości osób jest Facebook. I drugie to no, zapisać się przez e-mail, po prostu napisać mi na e-mail. Także no, to jest wszystko o tej konsultacji. Organizacja czasu za godzinę. Dalej opowiem o motywacji długoterminowej za godzinę. Twoje korzyści od tej motywacji. Otrzymasz motywację. Także ta motywacja, co wynika z nazwy tej konsultacji, motywacja długoterminowa, motywacja ta, ta nie wygaśnie nawet przez dziesiątki lat. To jest taka motywacja, dopóki nie osiągniesz ten cel, co sobie postawiłeś. I wtedy będziesz mieć tą motywację. Dla przykładu, no, chcesz kupić sobie samochód, postawiłeś ten cel i masz motywację, dopóki nie kupisz ten samochód, będziesz mieć tą motywację. Dalej, odzyskasz cel życia, to dla przykładu chcesz kupić sobie samochód i jest to twoim teraźniejszym celem, albo kupić mieszkanie, to też jest twoim teraźniejszym celem, albo kupić nawet smartfon. Motywacja krótkoterminowa też jest to twoim celem. I sprawdzisz cele. Dla przykładu, czy potrzebujesz tego samochodu, co będzie, jeżeli nie kupisz ten samochód i czy będzie to nawet lepiej, jeżeli nie kupisz ten samochód. I to też ta konsultacja, motywacja długoterminowa za godzinę. I ostatnia konsultacja, zarządzanie zadaniami za godzinę i twoje korzyści po mojej tej konsultacji. Wyznaczysz priorytet zadań, dlatego że no, w większości, jak już powiedziałem wcześniej, ludzie nie wiedzą, jakie rozstawić sobie priorytety między swoimi zadaniami.
i wykonują różne rzeczy. No, dla przykładu weźmiemy, jeżeli będziesz sprzątać swój pokój, to nic no, nie osiągniesz, nie osiągniesz w pojęciu celów swoich celów, nie realizujesz swoje cele. Ważność zadań. Rozumiesz ważność zadań, to można zrozumieć takie zadania, które po prostu są dla ciebie najważniejsze i będą dążyć cię do wykonania twojego celu życiowego i polepszysz swoje życie. Dlatego jeżeli będziesz wykonywać te najważniejsze zadania, to będziesz tracić no, jak najmniej czasu na wykonanie tych zadań i będziesz mieć jak najwięcej czasu dla odpoczynku, no i różnych takich rzeczy. To także zasada Pareto osiemdziesiąt na dwadzieścia też może być w tej sytuacji, że wykon- będziesz wykonywać tylko dwadzieścia procent najpotrzebniejszych swoich zadań, które będą no, dawać jak najwięcej wyniku, a te osiemdziesiąt procent będą twoje wyniki. I teraz mm, chciałbym już drugi temat opowiedzieć. Nowy mam program Usunięcie bólu głowy. Też znajdziesz ten program w opisie pod tym filmikiem albo pierwszym, pierwszym komentarzu. Tak. Usunięcie bólu głowy to jest mój nowy temat. W tym temacie nie ma żadnych konsultacji, jest po prostu kurs i mm, ile kosztuje ten kurs. Są teraz trzy tych no, stopnie, tak powiedzieć, kursu tego. I teraz powiem, usunięcie bólu głowy za dziesięć minut, za pięć minut i automatyczne usunięcie bólu głowy. Od razu powiem, że nie jestem lekarzem, także te metody nie są lekarskie. I jeżeli masz no, poważne bóle głowy, to najlepiej zwrócić się do lekarza. Te kursy no, bo były po prostu zrobione dlatego, żeby usuwać te proste bóle głowy. Dla przykładu siedzisz no, w pracy i boli ci głowa i co robić <laughs> w tym, no, z tym problemem w swojej pracy. Nie, no, no, nie za bardzo zdążysz w swojej pracy jakieś wykonywać takie techniki, które są teraz dostępne na YouTube, że masz masować sobie głowę, szyję, no i takie podobne rzeczy, dlatego że będą wszyscy siedzieć i patrzeć, co ty tam robisz w swojej pracy, a nie pracujesz i marnujesz po prostu czas, no po prostu marnujesz czas.
I także teraz o tych kursach więcej. Usunięcie bólu głowy za dziesięć minut to mm, rozwiązanie dla Ciebie, jeżeli chcesz usunąć ból głowy za dziesięć minut. I najlepiej ten kurs no, potrzebny dla tych osób, które mają taki standardowy ból głowy, no, żadnych takich poważnych bólów głowy, migreny. Jeżeli masz migreny, to <laughs> ten kurs nie jest dla Ciebie. I ten kurs najlepiej no, wykonywać, przeznaczony on dla wykonania w domu. Drugi kurs usunięcie bólu głowy za pięć minut to kurs, za pomocą którego rozwiążesz swój problem i usuniesz ból głowy za pięć minut. Także dodatkowo w tym kursie, co jest bardzo ważne, nie tylko zdążysz rozwiązać ten problem dla siebie, a także rozwiązać ten problem dla innych. Na różnych dystansach, w Afryce, Ameryce, wszędzie po prostu. U każdego, u kogo boli głowa, głowa i on po prostu ma takie no, standardowe bóle głowy. I za pomocą tego zdążysz to usunąć. I od razu powiem, jak ten, no po prostu jak ten kurs działa. No, bo z powodu tego, że wykorzystałem ten kurs, akurat jechałem w pociągu i zaczęła mi boleć głowa i po no, wykorzystaniu tej informacji, która jest w tym kursie, to mm, usunąłem ból głowy sobie za pięć minut bardzo szybko, a także kiedy siedziałem w pociągu, odczułem takie jakieś uczucie mózgu zaspokojenia, że jakby popatrzyłem na siebie od, od boka, że nic mi no, nie jest potrzebne, że wszystko u mnie w porządku, wszystko u mnie spokojnie i nawet takie uczucie otrzymałem. I trzeci kurs, automatycznie usunięcie bólu głowy, to w ogóle nic nie musisz robić w tym kursie, automatycznie za pomocą danej informacji, która tam będzie, usuniesz ból głowy. A także wszystkie jest, wszystkie trzy kursy <laughs> w jednym kursie. Pod nazwą All Inclusive, trzy kursy i tam wszystkie, wszystkie te kursy będą, będziesz mieć w jednym. Także możesz porównać te kursy. Jest tam link na tej stronie, gdzie kiedy klikniesz na ten przycisk, będzie porównywarka tych kursów, co odróżnia się, co jest podobne, no i takie rzeczy. Teraz mm, ostatnia ta Ostatni ten temat programu, odpowiedź na komentarze. I zaczytam te, przeczytam te komentarze, które po prostu nie miałeś. No teraz zacznę z pierwszego komentarza. Pod filmikiem usługa wykonana albo zwrot pieniędzy. I komentarz. A nie powinieneś robić biznesu na Ukrainie, Putin morduje tam dzieci i kobiety, a ty ro-, a wy tu robicie biznesy za czterdzieści pięćdziesiąt złotych. To kim ta coś tam jesteś i jeszcze ten uśmiech na, na ryju. Ty jesteś jeszcze gorszy jak Putin. No i co mogę odpowiedzieć na ten komentarz? No nie mam tak naprawdę zdania, dlatego z powodu tego, że jest mój kanał o zarządzaniu czasem i odpowiadam tylko i wyłącznie na komentarze o tematu, no i z tematu zarządzania czasem. Także ten kom-, komentarz, no, no po prostu nie odpowiem na ten komentarz z powodu tego, że nie jest to żaden temat o, e, i mój kanał nie jest e, związany z tematem wojn i różnych takich rzeczy. Mój kanał jest o zarządzaniu czasem. Także ten po prostu komentarz, no, mm, będzie bez odpowiedzi. Mm. Dalej. Człowiek zapytuje e, tam samo o tym wideo, usługa wykonana albo zwrot pieniędzy. Co to za jakaś tam rzecz, e, jakiś troll z krainy U. I jaka jest odpowiedź? To filmik przeznaczony dla tego, żebyś zobaczył, no, w większości niektórzy osoby, jeżeli wykonują jakąś usługę, ale ta usługa była nadana no, na niskim poziomie, nie chcą zwracać po prostu pieniądze. Oczywiście możesz pomyśleć, że no co tam będzie, jeżeli nie zwrócą mi pięć złotych albo dziesięć złotych, ale mm, oni no, po prostu robią to na większą skalę i tak każde czterdzieści złotych albo dziesięć złotych może mm, po prostu być nawet milionem złotych. Mm. O Billu Gatesu i tygodniowe refleksje, komentarz tylko kryptowaluty i jakie, no, o kryptowalutach <laughs> nic nie rozumiem, także mm, <laughs> nawet nie wiem, co powiedzieć. Ja rozumiem tylko na zarządzaniu swoim czasem.
Em, Także chciałbym jeszcze dodatkowo, no jak widzę, nie ma takich mm, komentarzy jakichś takich ciekawych, żeby ci tu opowiedzieć i tracić twój czas na te komentarze. Także jeżeli masz jakieś pytania w zarządzaniu czasem, pisz e, pod filmikami. Także jeżeli Cię interesuje jakaś odpowiedź na Twoje pytanie i chcesz, żeby nagrałem no, filmik o rozwiązaniu tego, to też pisz w komentarzu pod tym. Także w opisie pod tym filmikiem i w per- pierwszym komentarzu znajdziesz linki na mm, konsultacje zarządzania czasem i usunięcie bólu głowy. Także e, no, dzisiaj mm, powiedziałem Ci o tych trzech tematach i mam nadzieję, że te tematy były dla Ciebie korzystne.